Jestem w Pruszkowie, w centrum logistycznym. Stoję pod rampą już jakiś czas. Trwa rozładunek. Irek zrobił mi kawę. Jego rozładunek skończył się wcześniej i on pojechał. A ja tu po firmie i czekam, aż mnie rozładują. To znaczy chodzę tu w miejscach, w których mogę chodzić, przecież nie będę chodził im po ich terenie, po zakładzie, po magazynie. Pewno były tu jakieś zakłady wcześniej. Komin taki wielki został nieużyteczny. Przy okazji rozglądam się za pojemnikiem na śmieci. Chyba widzę, co tam jest napisane. Chyba że to nie jest pojemnik na śmieci, tylko nie. To jest jakiś ich techniczny pojemnik. Te stuki to właśnie panowie tam kartony wkładają na paletę, foliują i wjeżdżają do magazynu. Powiedzieli, że jeszcze półtorej godziny potrwa ten załadunek. A więc jak mamy teraz godzinę, żebym zobaczył, która to jest. jedenasta trzydzieści, trzynastej prawdopodobnie będę mógł wyjeżdżać, ale prawdopodobnie. Pozdrawiam.